Tydzień temu wzięliśmy udział w kapitalnych zawodach strzelecko-taktycznych Operacja Furia sezon drugi, zorganizowanych przez Daropol z ekipą C12 Spec Szkolenia. A dzisiaj pokażę Wam, jakiego sprzętu na tych zawodach użyłem. Na początek szybko, czym jest Operacja Furia? Operacja Furia to zawody strzelecko-taktyczne, które wymagają od zawodników celnego strzelania, dobrej kondycji i odpowiedniego sprzętu, dlatego że tory ustawione są w taki sposób, żeby zawodnika zmęczyć i maksymalnie utrudnić mu wykonywanie zadań strzeleckich. Dodatkowo każdy ze startujących obowiązkowo ma mieć na sobie kamizelkę o masie 5 kg bez amunicji oraz hełm lub kask. Także obowiązkowe są rękawiczki taktyczne. Tory nie przypominają torów stricte sportowych, jest dużo czołgania, dużo wymuszonych postaw, dużo zadań podpadających już pod strzelania stricte taktyczne, a także dużo wysiłku fizycznego i dużo biegania. Właśnie z tym ostatnim miałem największy problem, bo mam rozwaloną nogę, w bieganie jestem słaby, więc musiałem ratować się strzelaniem po prostu celnym. Wypadliśmy nie najgorzej, biorąc pod uwagę średnią wieku naszej ekipy, która przekracza 50 lat. Jesteśmy z tych zawodów bardzo zadowoleni, były naprawdę super. Na drugiej edycji były 4 tory. Pierwszy tor crossowy, nie pamiętam jego nazwy, ale było coś z crossem w tej nazwie. Wymagał bardzo dużo wysiłku fizycznego, były przeszkody do pokonania, tunel z opon, była piłka 25 kg, którą trzeba było przerzucać nad ramieniem określoną ilość razy, ciągnięcie 80-kilogramowego trupa, czołganie, no w ogóle multum rzeczy i dużo strzelania z karabinu na polu tarczowym, trochę mniej ze strzelby i sporo strzelania z pistoletu, w tym z jednej ręki z obciążeniem 20 kg w drugiej. Kolejny tor head down wymagał bardzo dużo czołgania, było kupa wymuszonych postaw, były cele poustawione w taki sposób, że trzeba było się przyjrzeć, żeby je zobaczyć. Wielu zawodników pominęło niektóre cele. Był karabin, był pistolet, była strzelba. Następny tor, Heart Rate, to był tor, gdzie na początku strzelało się z jadącego kłada, co wbrew pozorom wcale nie jest takie proste. W dalszej kolejności był strzał na 200 albo 273 metry do wyboru. No i później dużo biegania i dużo strzelania pistolet, karabin na 5 albo nawet 6 osiach, do których trzeba było dobiec około 200-250 metrów. Ostatni tor, Też nie pamiętam jego nazwy, ale było coś z zieloną taktyką chyba. W każdym razie był to spacer po lesie, gdzie premiowana była szybkość i spostrzegawczość, bo chodziło o to, żeby ostrzeliwać cele, które były poukrywane w krzaczorach. Karabin, pistolet, oczywiście limit czasowy, oczywiście karne punkty za nieostrzelanie celu i tak dalej, i tak dalej. Generalnie zawody bardzo fajne, bardzo mocno weryfikujące umiejętności strzelca, bardzo mocno weryfikujące kondycję strzelca i stanowiące bardzo dobry sprawdzian dla sprzętu, bo kilka osób na tych torach się zdziwiło. A jakiego sprzętu użyłem ja? No to już Wam pokazuję. Zacznijmy od ciuchów. Zestaw ciuchów miałem bardzo podobny jak na Operacja Furia sezon pierwszy, czyli buty Salomon Quest 4D. Pierwsza generacja tego buta. Tutaj, o, tu będzie film o tych butach. Bardzo fajne buty, których używam już chyba 7 czy 8 lat. Niestety prawdopodobnie jest to już ostatni sezon tych butów, dlatego że pomimo dbania o nie, niestety <laughs> najnormalniej w świecie się zużyły i trzeba będzie pomyśleć o nowych. Jeśli chodzi o mundur, to miałem Woodlanda. To są spodnie, które stanowią kopię spodni Crye'a trzeciej generacji, uszyte przez krawca, który zajmuje się szyciem takich właśnie kopii w dowolnym kamuflażu z dostarczonego materiału albo z tego, co oferuje on. Krój 1 do 1 Crye'a, cena znacznie niższa, bo kraje w Woodlandzie kosztują naprawdę górę kasy. Jako nakolanniki miałem oryginalne wkładki Crye'a, bardzo fajne, chociaż na jednym torze jedną z tych wkładek zgubiłem, aż z ciekawości będę musiał porównać, czy otwory na te wkładki w tych spodniach są takie same jak w oryginałach. Combat Shirt to jest Truspec, uszyty z dobrych materiałów, bo to jest kordura. Zestaw naszywek, który widać na zdjęciach. Naprawdę bardzo fajny combat shirt, co prawda koło Crye'a nie leżał, ale on nie ma udawać Crye'a. To jest po prostu bardzo fajny, bardzo wygodny combat shirt, który spełnia swoją robotę. Rękawiczki to chyba moje ulubione rękawiczki taktyczne, czyli PIG. Bardzo wygodne, bardzo fajnie dopasowujące się do ręki, zapewniające bardzo dobry chwyt i kontrolę broni, a dodatkowo oferujące też możliwość obsługiwania ekranów dotykowych przez takie nitki wszyte na kciuku i na palcu wskazującym. Czy mi go złapie? Złapie.
Tak, i dzięki tym nitkom mogę obsługiwać ekrany dotykowe. Ta część tutaj ma jeszcze dodatkową warstwę z pianki, także chroni kości, a meszek z boku służy do ocierania potu i to naprawdę działa. Bardzo fajne, bardzo wygodne rękawiczki. Jako ciuch między przebiegami Carinthia TLG, czyli taka lekka kurteczka Carinthii z kapturkiem, puchowa, z cienką warstwą ociepliny. Bardzo fajny ciuszek. W ogóle zrobimy tak, że do części rzeczy, które mamy opisane u nas w magazynie, linki znajdziecie w opisie pod filmem, żeby nie przeciągać tej prezentacji. Dobra, to lecimy dalej. A dalej mamy pas pierwszej linii, o którym bardzo krótko, bo link do filmu o nim macie tu na górze. Pas prototypowy od Rescue Line'a, z apteczką Rescue Line'a, ładownica od Direct Action, płetwa do Safarilanda, staza w typowym amerykańskim pokrowcu od IFAK 2 i szybkie ładownice od GTG. Tak jak mówię, więcej informacji w filmie poświęconym temu pasowi. Dalej do pasa na te zawody przypiąłem ładownik do strzelby. Okazało się, że bez potrzeby, dlatego że strzelania ze strzelby było na tyle mało, że nie wymagała doładowywania, no ale przypiąłem to był. Link do filmu jest tutaj. Kamizelka. Kamizelka to Spitfire Mark II od Direct Action z płytami balistycznymi <laughs> mającymi chyba z 17 lat. Ciężkie jak cholera, już dawno mocno przeterminowane, ale są, na razie nie wymieniam. Może coś pomyślę w najbliższym czasie. Bardzo fajna, bardzo wygodna kamizelka. Zastanawiałem się, czy nie skonfigurować sobie woodlandowego Bearcata, ale uznałem, że nie chce mi się grzebać, więc wyjąłem po prostu tę kamizelkę z szafy i pobiegłem w niej. Dołożyłem tylko danglera, licząc się z dużą ilością strzelania ze strzelby. Zupełnie bez sensu, bo strzelania ze strzelby, jak mówiłem, było bardzo mało. Hełm, no to Ops Core Maritime ze słuchawkami RAK. Kapitalna sprawa. Te słuchawki naprawdę to jest mistrzostwo świata, a jest już nowa wersja, dużo lepsza od tej. No ale <laughs> póki co mnie na nią nie stać. Latarka Princeton Tec, dummy, takiego czujnika wybuchowego, który jest Mocowany w trzech punktach oporządzenia żołnierza i daje medykowi po wybuchu informację o tym, jak poważne mogą być obrażenia. Manta, stroboskop, no, nie był używany, ale jest. Dwa sygnalizatory świetlne. Montaż. Na czas przebiegów na torach zdjąłem ramię do noktowizora, bo było zbędne, a była opcja, że będę się tym haczył, więc po prostu je zdjąłem. Hełm jest w pokrowcu dbr Custom Gear, bardzo fajny pokrowiec w ogóle, bardzo fajna firma. Mam jeszcze pas do broni od nich, który Wam za chwileczkę pokażę. I dopełnieniem wszystkiego były świetne okulary Revision Stinger Hawk. Bardzo fajne, bardzo wygodne, bardzo trudno parujące. One oczywiście w ekstremalnych warunkach zaparują, ale to nie jest tak, że założy się je na twarz, pobiegnie się 20 metrów i nic nie widać. To są naprawdę bardzo dobre okulary. Dodatkowo mają wymienne szyby, co przydało mi się na torze, bo zaczynałem zawody z szybami ciemnymi, ale później się zachmurzyło i po prostu wymieniłem szyby na bezbarwne, co naprawdę ułatwiło robotę, bo strzelanie w ciemnych szybach mogłoby doprowadzić do tego, że po prostu pewnych celów nie byłbym w stanie zauważyć. No i z oporządzenia to będzie tyle. Przejdźmy teraz do wyposażenia dodatkowego. A wyposażenie dodatkowe składało się z plecaka arc'teryx Assault 30. Dawniej był to arc'teryx Khard 30. Nowa generacja ma troszeczkę zmienioną konstrukcję, bardzo nieznacznie. Głównie zmiany dotyczą systemu nośnego, który jest znacznie wygodniejszy. Bardzo fajny plecak, jak widzicie, otwierany, także można go rozłożyć wzdłuż. I był to chyba w ogóle pierwszy model plecaka, w którym zastosowano takie otwarcie, które teraz jest dość powszechnie stosowane także przez innych producentów. W tym plecaku nosiłem zapasową amunicję, wodę, kurtkę ocieplającą pomiędzy przebiegami na torach i całą resztę potrzebnego albo niepotrzebnego szpeju, który ze sobą zabrałem. Amunicję przenosiłem w takich wiaderkach od GTG. Oczywiście korzystałem przy ładowaniu magazynków Z ładowarek, o których zrobiłem już osobne wideo, do którego link jest tu. Była to ładowarka do pistoletu oraz szybko ładowarka do łódek, do amunicji, do karabinka. Bardzo ułatwia robotę na torach, bardzo ułatwia i przyspiesza ładowanie amunicji, a także gospodarowanie tą amunicją, zwłaszcza jeśli mówimy o amunicji łódkowanej. Bardzo łatwo jest skontrolować, ile amunicji zużyliśmy, ile amunicji jeszcze zostało i uniknąć problemów z brakami w kulkach. No i to będzie z wyposażenia dodatkowego tyle, a teraz klamki. Jeśli chodzi o broń, to jeden z dwóch najczęściej używanych przeze mnie zestawów. Różnica pomiędzy tymi zestawami dotyczy głównie, znaczy w zasadzie tylko karabinka. Czasami zamiast PWS-a po prostu używam grota. Teraz użyłem PWS-a, dlatego że chciałem zobaczyć, jak się sprawdzi nowo zakupiony celownik ACOG 4x32 z mikrokolimatorem RMR i muszę przyznać, że jestem tym celownikiem po prostu zachwycony. To, jak on działa na broni, to jest po prostu mistrzostwo świata. Naprawdę kapitalny celownik, wart każdej wydanej na niego złotówki. W świetny sposób ułatwiający strzelanie na dalsze dystanse, z niesamowicie wygodnie umieszczonym kolimatorem. On jest dosyć wysoko, więc trzeba pamiętać o tym przy strzelaniu zza zasłon. Natomiast skład do tego celownika jest naprawdę bardzo, bardzo wygodny, wbrew pozorom. Także krótki eye relief, jeśli chodzi o ACOGa, też daje się opanować i też jest to całkiem wygodne, natomiast światło i jakość obrazu, jakie oferuje ACOG, są naprawdę nie do pobicia. No tak jak mówiłem, jestem zachwycony tym celownikiem. Karabinek strzelał amunicją Fiocchi 55 grainów. Zasilany był z magazynków Lancer. Chyba moich ulubionych, chyba nawet bardziej wolę je od Magpuli. No, chociaż jak są pełne i suwadło jest w przednim położeniu, to jest je ciężko załadować, niestety. Broń była zawieszona na pasie Woodlanda. Bardzo fajny, bardzo wygodny pas, który będę Wam musiał pokazać po prostu w osobnym filmie, jak to działa i jak funkcjonuje, bo to jest naprawdę kawał bardzo fajnego szpeju, mimo że nie wygląda i nie kosztuje znowu tak bardzo dużo. Strzelba Mossberg M590A1. W czasie Furii pierwszy raz strzelałem z niej w nowej konfiguracji. Mianowicie ostatnio dołożyłem do niej heat shielda, czyli osłonę termiczną lufy, a to wymusiło też zmianę czółenka, bo tu było magpulowskie, ale niestety ono było na tyle wysokie, że był konflikt z osłoną na tej wysokości i po prostu musiałem zamówić takie aluminiowe czółno, które pomimo tego, że jest bardzo szczątkowe, okazało się naprawdę bardzo wygodnym czółenkiem i bardzo wygodnie pozwalało przeładowywać broń podczas strzelania. Na strzelbie z boku przypięty był taki ładownik, o którym Wam wspominałem wcześniej. Link do filmu też był wcześniej. Pistolet to też już Wam pokazywałem. Glock 45 Tactical z celownikiem Aimpoint Acro P1. Zestaw naprawdę super. W ciężkich warunkach terenowych, gdzie było dużo czołgania, ta broń ulegała zapiaszczeniu. Naprawdę sprawdziło się to idealnie, nie było żadnych problemów z kolimatorem, z pistoletem. No, jestem z tego zadowolony. Miałem ze sobą 4 standardowe magazynki od Glocka, dwa 17-nabojowe, dwa 19-nabojowe, a Glock przenoszony był w takiej kaburze Safarilanda, którą po prostu bardzo lubię, bo uważam, że te kabury naprawdę są jednymi z najlepszych dostępnych na rynku. No i co? To pokrótce tyle. Jeżeli chcielibyście się dowiedzieć czegoś więcej, bardziej szczegółowo o konkretnych elementach wyposażenia, które miałem ze sobą na Furii, to po prostu piszcie w komentarzach i jeżeli będzie zainteresowanie, to zrobię osobne filmy poświęcone poszczególnym elementom mojego wyposażenia użytych w trakcie zawodów Furia, które wszystkim bardzo, bardzo serdecznie polecam z uwagi na to, że to jest naprawdę bardzo fajny sprawdzian tego, co sobą reprezentujecie, waszej kondycji, waszego sprzętu, waszych umiejętności strzeleckich. Zabawa jest przednia, cały dzień na strzelnicy, cały przebieg torów zajął nam około 10 godzin, więc trochę długo, ale naprawdę było warto. No i co? Tyle na dzisiaj. Bawcie się dobrze i do zobaczenia już wkrótce.